Tej świątecznej, czy w naszym przypadku przedświątecznej atmosferze. Najpierw pragniemy bardzo serdecznie pozdrowić wszystkich naszych przyjaciół, wszystkich dobroczyńców i tych wszystkich, którzy każdego miesiąca przez pośrednictwo Radia FARA i telewizji internetowej Radia FARA, telewizji FARA razem z nami modlą się podczas nabożeństw. I chcieliśmy wam wszystkim, wszystkim tym, którzy nas teraz słuchają, złożyć najlepsze życzenia bożonarodzeniowe, bo faktycznie prawda, że Chrystus przychodzi do nas, jest powodem naszej radości. Pan Jezus przychodzi na ziemię po to, żeby zbawić ludzkość, żeby zbawić człowieka. I myślę, że każdy zapytany o to, po co Pan Jezus przyszedł, to najczęściej by pewnie takiej odpowiedzi udzielił. Ale także Pan Jezus przyszedł na ziemię, aby uczynić ją bardziej ludzką, aby świat był bardziej ludzki, aby ludzie wobec siebie nawzajem bardziej okazywali właśnie człowieczeństwo, bo dlatego On jako prawdziwy człowiek daje nam prawdziwy wzór człowieczeństwa. Dlatego też ta nasza radość, że mamy model, mamy wzór w postaci Syna Człowieczego, Słowa Wcielonego, którego przyjście celebrujemy tak bardzo uroczyście podczas Świąt Bożego Narodzenia. Dlatego pragniemy życzyć wszystkim słuchaczom, telewidzom, internautom, aby ten czas świąteczny był przede wszystkim czasem spotkania z Nim, z naszym Panem, prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. Ale też, żeby był spotkaniem, okazją do spotkania wokół Niego, przy stołach rodzinnych, przy świątecznych spotkaniach, aby to były te przestrzenie, kiedy będziemy mieli okazję okazywać sobie nawzajem to, co w nas jest najpiękniejsze. Właśnie człowieczeństwo, dobroć, miłość, serdeczność, życzliwość, wyrozumiałość, braterstwo. I tego pragniemy wam z serca życzyć. Niech On swoją łaską prześwietla wszystkie wasze mroki, ciemności, zakamarki, obawy, lęki. Niech napełnia was swoim pokojem i udziela tego, czego pragniecie w waszych sercach.
Jezus pyta każdego z nas: wierzycie w Boga? I we mnie wierzcie.
Łatwo jest nam wierzyć w Jezusa jako Boga, ale te święta nam też uświadamiają, że Bóg przychodzi do nas jako człowiek. Życzymy też Wam tej wiary, żywej wiary w prawdziwe bóstwo i człowieczeństwo naszego Pana Jezusa Chrystusa, bo tylko przez wiarę możemy doświadczać tej obecności, w której przychodzi do nas jako małe dziecię, jako dziecię Jezus.
Niech te święta będą dla nas czasem otwierania serc naprawdę o tym, że jesteśmy dziećmi tego, który sam do nas przychodzi.
Nadzieja, którą pokładamy w Bogu, nie zawodzi. Jeśli komuś brakuje nadziei, to na pewno jest to wezwanie do tego, aby szukać Boga. Ten rok, który rozpoczęliśmy, który jest zaproszeniem do tego, abyśmy go przeżywali w tej atmosferze przestrzeni nadziei, doświadczania nadziei, szukania nadziei. Nadzieja, którą pokładamy w Bogu, nie zawodzi. Dlatego, kiedy brakuje nam nadziei, to jest to zaproszenie do tego, abyśmy szukali Boga. Święta Bożego Narodzenia są chyba najlepszą okazją do tego, abyśmy tego Boga odnaleźli w tym małym dziecięciu, które przychodzi na świat, które wyciąga swoje rączki do każdego człowieka, nawet do tego, który czuje się niegodny. Niech ta nadzieja, którą przynosi nam Bóg, rozlewa się w naszych sercach. Niech będzie dla nas tym światłem, które pozwoli nam przechodzić przez naszą codzienność z głęboką wiarą, właśnie nadzieją i miłością.
Błogosławionych świąt Bożego Narodzenia.